Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty przyjdź. Niech miłość Ojca wylewa się na nas. Niech miłość Syna przepływa przez nasze serca. Oczekujemy Cię, oczekujemy Cię, Duchu Święty.
Niech będzie pochwalony nasz Bóg Ojciec, Jego Syn Jezus Chrystus i Duch Święty Ożywiciel. Witajcie, kochane dzieci Boże. Pragniemy przygotować się wspólnie przez nowennę do Boga Ojca do takiego pięknego dnia, które, które daje nam sam Bóg Ojciec, bo Bóg Ojciec bardzo pragnie, abyśmy jako dzie- Jego dzieci Go uczcili wspólnie. Dlatego nowenna ma też ten wymiar wspólnotowy, żebyśmy wspólnie się przygotowali z jednej strony do festiwalu Abba Pater, ale także żebyśmy się przygotowali do tej pierwszej niedzieli sierpnia, która jest szczególną niedzielą związaną z Bogiem Ojcem, tak jak Bóg Ojciec pragnie, żeby to było Jego święto. Więc jako Jego dzieci pragniemy na to wezwanie odpowiedzieć i podjąć tą naszą modlitwę. Niech szczególną intencją naszą będzie uwielbienie Boga Ojca. Nie musimy mieć przecież żadnych próśb. Nowenna to też jest przygotowanie do tego dnia, ale też ten duch dziękczynienia i uwielbienia. Nie musimy mieć zawsze próśb. Ojciec Niebieski wie, czego wam potrzeba, jak mówi Słowo Boże. Więc zachęcam do takiego skupienia się na miłości Boga Ojca, żebyśmy jeszcze bardziej zapłonęli tą miłością do naszego Abby Tatusia i aby w sercach naszych było pragnienie, aby On był bardziej znany, kochany i czczony. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień pierwszy. Bóg, Ojciec, Tatuś. Z Ewangelii według świętego Mateusza.
Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, wpierw zanim go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, któryś jesteś w niebie, niech się święci imię Twoje. Niech przyjdzie królestwo Twoje. Niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. Przesłanie Boga Ojca. Nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Pragnę usłyszeć od moich stworzeń to słowo, które po raz pierwszy zabrzmiało w sercu i na ustach mojego Syna w obliczu wielkiej decyzji. Mówię bardzo świadomie, w obliczu, ponieważ mój syn patrzył wówczas w moje oblicze. To było spotkanie w samotności i bliskości, świadomy wybór i decyzja, oddanie i ofiara. Ja jestem waszym ojcem, waszym tatusiem i zawsze jestem blisko każdego, kto wzywa mojego imienia, kto mówi do mnie, jak mówi się do kogoś bliskiego. Znam was bardziej niż wy samych siebie i wiem, czego wam potrzeba. Nie musicie wiele mówić, wystarczy Abba, tatuś. Wówczas ja przychodzę z moim królestwem, które oznacza jedność tak wielką i głęboką, jak ta, która istniała w czasach pierwszego stworzenia w raju. Moja wola była w nich, przechadzali się w mojej woli. Ja dotykałem, wzbogacałem i rozwijałem całe ich istnienie, a oni wzrastali we mnie. Moja wola czyniła ich wolnymi i otwartymi, bez błędu i zamieszania, bez jakiegokolwiek ograniczenia. Oni we mnie, a ja w nich, tak jak mój syn jest we mnie, a ja w nich. Tak ja, tak jak wy we mnie, a ja w was.
Często moja wola jest na ustach moich stworzeń i w ich mądrych wypowiedziach, ale ich serca są daleko od niej. Mówią i rozmawiają o mojej woli, ale potem działają na sposób ludzki, według własnych planów, pomysłów, zamiarów. Przy tym często traktują sytuację powierzchownie i szukają mnie tam, gdzie mnie nie ma. Gdy już mówicie bądź wola Twoja, to dajcie również pierwszeństwo moim planom. A gdy prosicie o potwierdzenie waszych zamiarów, wasza postawa powinna wyrażać autentyczną gotowość i otwartość na moją wolę, mój zamysł i plan. Wypełnienie mojej woli, którą odkrywa się w duchu wiary, zaczyna się w małych rzeczach codziennego życia. Tworzą one fundament dla wielkich dzieł i będą trwałym znakiem. W ten sposób buduje się wielką twierdzę, której nikt nie zdoła naruszyć, a tym bardziej zburzyć. Moja wola nie ma nic wspólnego z tym, co osiągnięte zostało tylko według ludzkich zamiarów, ale jest w tym, co dokonane zostało prawdziwie w jedności ze mną. Do przemyślenia. Jezus przyszedł na ziemię nie tylko po to, aby wybawić nas od grzechu. Stał się człowiekiem, aby uzdolnić nas do udziału w życiu nieba, a więc w pełnym miłości zjednoczeniu z Bogiem. Dlatego bardzo ważnym tematem Ewangelii jest prawdziwy obraz Boga. Jezus przedstawia go na wiele różnych sposobów. Szczególnie widoczny staje się on w modlitwie Ojcze Nasz. Podczas gdy pogańskie wyobrażenia Boga cechuje lęk, chrześcijanie mogą nazywać Boga swoim Ojcem. Co więcej, Bóg Ojciec w modlitwie pańskiej pozwala nazywać siebie w taki sam sposób, w jaki dzieci w rodzinie z ufnością wołają swojego Ojca, Abba, tatusiu. Tak również modli się sam Jezus, nie tylko w godzinach szczęścia, ale także w największej udręce duszy na Górze Oliwnej. Każdy, kto wzywa Ojca w niebie z zaufaniem, jak dziecko, doświadczy Jego pomocy, Jego bliskości i bezpieczeństwa. Ten, kto z ufnością serca nazywa Boga tatusiem, wchodzi w większą bliskość ze swoim Stwórcą, w relację przyjaźni z raju, z królestwa.
W tej relacji szczęściem jest poznawać wolę Boga, poruszać, przechadzać się w niej i doświadczać wysłuchania własnych pragnień. Nie wystarczy jednak często i głośno mówić Abba tatusiu. Trzeba wtedy, jak ufne i posłuszne dziecko wobec ukochanych rodziców, dać też pierwszeństwo planom Boga przed własnymi zamiarami. Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie, podaje Ewangelia według świętego Mateusza. Ten, kto chce żyć zgodnie z wolą Bożą, musi zacząć od małych spraw życia codziennego. Jeśli są one wykona- wykonane w Bogu i dla Boga, mogą stać się czymś wielkim i trwałym.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Źródło życia trynitarnego, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Początku wszystkiego, co istnieje, Stwórco aniołów i ludzi, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Mocy, która wszystko podtrzymujesz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Mądrości, która wszystkim kierujesz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Łasko, która wszystko przenikasz, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Miłości, która wyzwalasz ku jedności, dziękujemy Ci, Wszechmogący nasz Ojcze. Ty jesteś Bogiem miłosierdzia. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty tęsknisz za powrotem Twoich zagubionych dzieci. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty posyłasz Twojego Syna jako Zbawiciela. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty stajesz się małym w Jezusie z Nazaretu. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty mówisz do ubogich i maluczkich. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty pragniesz z Jezusem na krzyżu. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze. Ty dajesz nam nowe życie przez zmartwychwstanie Twojego Syna. Kochamy Cię, łaskawy nasz Ojcze.
Ty objawiasz się w pięknie natury. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty pozwalasz się poznać przez czystość serc. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty dajesz swojego ducha przez Pismo Święte. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty dajesz siebie samego w uczcie ofiarnej Twojego Syna. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ty pozostajesz blisko nas przez trynitarną obecność w tabernakulum. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Ciebie czcimy w prawach natury Twojego stworzenia. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Zjednoczeni z Tobą przez nasze pełne miłości oddanie się Twojej boskiej woli. Uwielbiamy Cię, wspaniały nasz Ojcze. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Ukochany Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za to, że przez Jezusa Chrystusa stworzyłeś nas i odkupiłeś. Przez Niego objawiłeś nam Twoje ojcowskie serce. Przez Niego, z Nim i w Nim pragniemy całym naszym życiem dać odpowiedź na Twoją nieskończoną miłość i z pomocą Ducha Świętego podążać ku Tobie jako Twoje ufne dzieci. Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Już nikt i nic niech mnie nie powstrzyma. Pragnę biec, ile mam sił, do źródła Twego pokoju, na który czekam. Duchu Święty, czekamy dziś na Ciebie. Duchu Święty, przybądź do nas dziś. Czekamy dziś na Twoją miłość, czekamy dziś na Twoją radość, czekamy dziś na pokój Twój, byś poruszył nasze serca.